Teatr Miejski nieraz sięgał już po teksty Sławomira Mrożka. Na deski teatru wraca tegoroczna premiera Na pełnym morzu.
Mrożkowa czarna komedia, można tak powiedzieć. Historia o tym, że trzech mężczyzn podróżuje na tratwie, kończy im się pożywienie. No i teraz co zrobić z tym fantem? Okazuje się, że jeden z nich niestety musi stać się pożywieniem dla pozostałych e, współpodróżników. No i jak tego dokonać? To jest studium takie właśnie o ludzkiej naturze e, i w jaki sposób tutaj skłonić któregoś, jak wyłonić tą osobę, która ma się stać pożywieniem dla innych. E, Uciekają się do różnych metod, czy spe-, sprawdzi się dyktatura, czy sprawdzi się łagodna perswazja, czy może po prostu dojdzie do aktów przemocy. Przekonają się Państwo dwudziestego piątego maja o godzinie osiemnastej, przychodząc na spektakl Na pełnym morzu w reżyserii Michała Wnuka.
Bilety dostępne na teatr miejski leszno kropka p l oraz w kasie teatru przy ulicy Narutowicza.